Witam wszystkich, z tej strony Grzesiek. Witam Was na moim kanale z wędką nad rzekę. No i jestem na rozlewiskach rzeki. Listopad, w miarę dzisiaj ciepło, jest 9 stopni. W szoku byłem, jak wyjeżdżałem z domu. Tutaj mam już jakieś 8, lekki spadek. Później ma padać. Na razie niebo czyste, tam chmurki, ale na deszcz jestem przygotowany. Kamera trochę tak z góry, bo warunki tutaj mam jakie mam. Skarpa nie ma jak kamery ustawić. Delikatny, malutki problem jest z tym, ale spróbuję sobie z tym później poradzić i jakoś to wszystko Wam tutaj przygotować. Jeszcze troszeczkę widno, z latarką się rozkładałem. Lewa wędka 20 metr, prawa wędka 24 metr. Ryby na powierzchni jest masa, uklei się martwię o to, że będą tu same ukleje brały dzisiaj. No może być problem z tymi uklejami, z drobnicą, ale zabawa podejrzewam, że będzie. Prawa wędka 24 metr, tu chciałem podać, zrobiłem makaron jak na tą porę roku. Chciałem zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Chciałem donęcić, wędki do nęcenia nie wziąłem. Chciałem federem do 90 gram koszykiem zanętowym podać, dobić zanętą. Pierwszy rzut, no i zaczepiło mi się gdzieś się o klips i strzeliło, złożyłem wędkę. Jakoś sobie będę musiał radzić z zanętą, będę tutaj podawał na prawą wędkę na dalszą odległość. Będę podawał ten makaron. Makaron oczywiście przygotowany z solą, z cukrem, z czosnkiem, z olejkiem waniliowym. Tutaj bardziej pod koniec wiosny mi się tam to sprawdzało. Miałem warunki, możecie sprawdzić rezultaty na wcześniejszych filmach. Trochę leszczy wpadło na ten makaronik. Docelowo, no zobaczymy. Tutaj Wonder Black, czysty, bez gliny. I się zastanawiam, czy tutaj nie domoczyć tego, bo jednak w toni jest masa, masa, masa uklejki i cały czas tutaj myślę, co by tutaj zrobić. A co zrobię, to chyba wyjdzie w trakcie. Dodałem pieczywko fluo, z pół puszki kukurydzy zmieliłem, no taka typowo, typowo płociowa zanęta i dodałem troszeczkę kolendry, przyprawy. Zobaczymy. Z robaków to tu mam wszystko. Pinka, rubinowy, o, tu sobie powrzucam do pudełka, co bym podawał sobie do pudełeczka.
Biały, pineczka, no jest tutaj arsenał dosyć, dosyć. Zobaczymy, co tu z tego wyjdzie dzisiaj. Dendrobeny oczywiście jak zwykle ja nie mam, ale następny raz się chyba przygotuję. Dobra, tutaj mam białego większego, haczykowego. Już troszeczkę tutaj się nam zamienia. No długo je mam w lodówce, dawno mnie nie było, jakieś półtorej tygodnia i jeszcze się trzymają wszystkie robaki, powiem Wam. No, przede wszystkim, żeby trzymać się w lodówce i tyle. Co tu więcej Wam powiedzieć? Jakieś po prawej, po lewej mam zaczepy, także nie będę kombinował lewo, prawo, tylko na wprost obydwie wędki bez żadnych tam kombinacji. Dobra, ja tutaj się rozkładam. Pineczki też tutaj mam, ale z pineczki to chyba na razie póki co to nie będę korzystał. Aczkolwiek wyjdzie wszystko w trakcie. O, i co tutaj teraz? No muszę się tu troszeczkę ogarnąć. Podbierak, żeby mi nie zjechał gdzieś tam. Tu już zarzuciłem sobie wędkę, to ciemno było, pierwszą przygotowałem, ale kukurydzę założyłem na haczyk i widziałem w stoni. Stoni atakowały te ukleje. No może być problem, będę musiał chyba przypon skracać. Zobaczymy w trakcie, ale to porzucę parę razy, żeby to wnęcić tej zanęty do wody i zobaczymy, co się będzie działo. Dobra, tutaj biały, zaczynamy prawą wędkę. Póki co troszeczkę zanęty, troszeczkę makaronu, żeby coś tam większego było i wabiło. No te leszcze, no tyle tej drobnicy tutaj jest. No to liczę na to, że jakieś tu się i leszcze uchowają. No, tak liczę, ale czy się doliczę, to nie wiem. Dobra, wkładam do środeczka trochę makaronu. Czopuję to zanętą. Muszę przypon zdjąć. Będzie mi wygodniej. Aha, i wy oglądajcie, subskrybujcie mój kanał. A ja powiem wam, czekam, czekam na zimę, chyba już te zimowe klenie. No tutaj nie wiem, co tutaj mi się uda wnęcić. Tam mam takie krzaczeczki po drugiej stronie.
Tutaj lewa wędka na takie dwie brzozy. No jest dosyć głęboko, 4,5 metra. Nawet do 5, słuchajcie. Mam nadzieję, że wypadło wszystko. Coś tam wypadło. Podam z 5-6 takich koszyczków i później będę cały czas dodawał ten makaron. O, no i tak dobijam makaronu. Zanętą czopuję od dołu, wystarczy od dołu. O, i nie wypadnie. Obym dzisiaj szczytówki nie złamał. I zaraz się widzimy przy drugiej wędce. Piękne branie. Na kukurydzę, słuchajcie. Ja tutaj wnęcam. Jeszcze jednej wędki nie zdążyłem wnęcić. I jest, co tu mamy? Fajniutka płoć. No to tak trzeba będzie robić chyba. I kukurydzę na zestaw. Ła. <laughs> Ja już myślałem, że tam na haczyku nic nie ma. A tam jest. Oj. Rybka wypięła się, zobaczcie. Jaka płoteczka fajna. <laughs> Jest jedna. I do siaty. Na koniec wam pokażę wszystkie rybki. No mega. <laughs> Ale się nie spodziewałem. Piękne branie. No to co mam zrobić? Słuchajcie, no. Zakładam kukurydzę. Rzucam. I będziemy czekać. Podbierak, żebym dzisiaj nie zgubił. Troszeczkę ciasno, ale chciałem tutaj usiąść, słuchajcie. Chciałem usiąść i tu połowić. Dobra, rzucam wędkę i łowimy. Dobra, zanęciłem tę dalszą odległość. Wrzuciłem trochę tego makaronu z zanętą i teraz zaczynamy tutaj szaleć. O, włożę sobie jeden makaronik, żeby coś tam większego leżało, w razie co coś wabiło. I zakładam białe. I zobaczycie zaraz, co tam się będzie działo. To będzie rzeźnia, coś czuję, że to będzie rzeźnia.
Z tymi rybami, dlatego od razu zakładam. Aha, tutaj mam przyponik 0,10, haczyk, przepraszam, 0,12 bodajże, czy 0,10? 0,12. Haczyk 14, bo tu widzę, że będzie masa drobnicy. I teraz wędka do wody. Delikatnie, bo tu bliziutko. I ataki podejrzewam, że będą już z opadu. Nie zdążyło. Nie było. O, już. Już atakuję. Naciągam zestaw. Już był atak. No i dobra, druga wędka na kukurydzę. Makaron podany. Podejdzie coś większego. Zacznie się tam coś dziać. Będę kombinował. Może też makaron założę na haczyk. W miarę jest ok. Powinien nie spadać. Nie, jest ok, jest dobrze. Zrobiłem sobie, wysuszyłem go później i fajnie, fajnie mi tutaj mi się go udało zrobić. Odcedziłem od wody, nie zalewałem, słuchajcie, zimną wodą go, tylko go odcedziłem i od razu ciepły, mokry na ściereczkę rozłożyłem. Tam pokazywałem Wam na którychś tam filmach w tym roku. Wysuszył się do reklamówki bułki ziemniaczanej troszeczkę, żeby się nie sklejał, żeby był o taki fajniutki, sypki. Dobra, wiatru póki co nie ma, jeszcze kurteczki cieplutkiej nie zakładałem. I co? I łowimy. Jedna płoć fajna jest. Czekamy na więcej. Jest druga rybka na białego. Co tu mamy? Płoteczka. Fajnie. Jakaś troszeczkę zmasakrowana, coś się przyatakowało. Łuski zdjęte. I jest. Ha, super. Jest kolejna rybka. Co tu mamy? Płoteczkę. Kolejną. No fajne, fajne. Podoba mi się to. Na drugiej wędce powiem wam tam, nie wiem, czy to takie ociery są, czy tam coś delikatnie tą kukurydzę Próbuję złapać, nie mam zielonego pojęcia. Teraz wrzucę tą wędkę, wyciągnę, zobaczę, co tam się zadziało na końcu zestawu. Czy coś tam się nie uwiesiło. O, już zaczyna deszcz padać, ale najpierw to widzę, że trzeba iść po parasole. Na pewno zmoknąć nie zmoknę. Ewentualnie mogę zmarznąć, ale póki co wiatru ma nie być. I raczej nie powinienem zmarznąć. Zobaczymy, co na drugiej wędce. Na tej dalszej linii. Czy coś tam się dzieje. Kukurydza jest. Wszystko jest, czyli nie ma tam po prostu większej ryby. Póki co. Póki co czekamy. Donęcamy. Dopiero początki. 3-4 godziny jeszcze przede mną wędkowania. Jeszcze coś się tam może uda wnęcić. Jest rybka z dalszej odległości, ale założyłem białe robaki. No, na kukurydzę nic się nie działo, tu z brzega też nie za bardzo. I jest, i mamy płoteczkę. Zobaczymy. Spróbujemy tam troszeczkę więcej wnęcić. Szybsze przerzucanie, pobawię się. I zobaczymy, co się wydarzy. Bliższa linia. Teraz zagrała. O, jest chyba płoteczka. Już od razu brania na drugiej. O, jest. Dłużej wyczekana. No, jeszcze nie trafiłem do siatki. Na drugiej wędce już szarpie. I jest. I też będzie płoteczka. No zobaczcie, zabawa. Listopad. A jeszcze wam nie mówiłem. Jeszcze dzisiaj jest ciepło, ale przyszły tydzień już nocki mają być na minusie. I zobaczymy, co się będzie działo. Jak tam rybka będzie brała. Jakie warunki ogółem będą. Jest kolejna. Są tam, są ryby. Fajnie, póki co tfu, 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 nie uklejki. <clears throat> O, teraz to malutka płoteczka.
Piękne branie. Aż wygięło wędkę. Nie wiem, co to jest. Nie jest duże, ale wędkę to normalnie mało nie wciągnęło. No jest płotka, ale branie mega. Przyatakowało. Wystraszyło mnie. Pęczek białych robaków. Jest. I jest w końcu jest rybka. Długo nie było, przerzuciłem się na tą bliższą linię. Na robaczki, na dalszej założyłem kukurydzę, żeby tutaj teraz troszeczkę wnęcić tej zanęty. Opa, i malutka płoteczka jest. Deszcz, jak widzicie, się tu mi rozkręca. Niedobrze. Póki co nie moknę. Nie boję się deszczu. Jakby co. Nie dam się. <laughs> Długo musiałem czekać na kolejną rybkę z dalszej linii na kukurydzę. Coś tu mam. Są brania, ale bardzo piękna płoć. Użyję podbieraczka. Jest taki kołek przede mną. Jak wejdzie pod kołek, to już jest po mnie. O, jest płoteczka. Fajnie. O. Wnęcam, donęcam robaki. O, i taka płoteczka. No, piękne branie z bliższej linii. I coś mamy. O, jest pierwszy krąpik dzisiaj. Coś innego. Nie wiem, czy się cieszyć, czy nie. Czy to jakiś zwiastun, może jakieś podejścia innej ryby. Mówią, że jak krąp jest, to i gdzieś się kręci leszcz. Fajnie by było jakiegoś zawodniczego, niedużego nawet leszczyka tutaj wyciągnąć i wiedzieć, na czym się tu stoi, czy te leszcze się tu trzymają, czy nie. No trudno, no fajnie. No zobaczymy. Jeszcze mam z ponad 2 godzinki wędkowania. Miałem przed chwilą fajne walnięcie na kukurydzy na drugiej wędce, ale pusto. Ale wędkę wygięło, dosłownie wygięło.
No, z dalszej linii branie na kukurydzę i coś tam w końcu jest. A, fajnie. Walczy. Jest płoteczka, nieduża, ale kukurydzę połknęła. I się zameldowała tutaj u mnie. No takie o. Takie w ocet jak znalazł. Uuu, ależ branie było. Na kukurydzę. Z dalszej linii nic nie ma. Aj, aj, aj. To było piękne. I ściągnęło kukurydzę. Coś tam większego chyba się zaczyna kręcić. Jest z bliższej linii kolejna rybka. I teraz słuchajcie, już chyba z trzecia czy czwarty krąp. Płotek nie ma. O, i kolejny krąp z bliskiej tutaj odległości. Kręcą się tam na tej drugiej, na ten kukurydzę, powiem wam, takie mega szarpnięcia są. Nie zdążysz nawet złapać wędki, ale to coś małego tam się chyba tą kukurydzę szarpie, próbuje złapać, wciągnąć, ale nie udaje mu się. Czekamy, cały czas czekam, fajnie nie wieje, deszczyk pokropuje i mnie to nie przeszkadza. No tak próbuję, próbuję i dziób, dziób. Nie ma takiego, wiecie, szarpania, o tu tak jak przy brzegu. I jest. O, jest coś fajnego. Mówiłem, że branie jest od razu inne. Co tu mamy? Muszę nad tym kołkiem szybko podciągać tą rybkę. Jest fajna płoć. Gdzieś mi podbierak uciekł. Opa. Mamy to. Wnęcają się rybki. Chodź tu, chodź tu, rybko. O. I taka płoteczka fajna.
I z powrotem kukurydza na haczyk. Co by mi kukurydzy starczyło na dzisiaj. Do koszyka oczywiście w większości makaron i zalepiam sobie, czopuję zanętą, co by to nie wypadło. Tutaj to z brzegu tam szarpię ten zestaw, ale tam większe ryby podchodzą. Trzeba się skupić teraz troszeczkę na tej dalszej odległości. O, ciekawie wyciągnąłem, słuchajcie, taki zestaw. Gumka, ogon odbiedzony, wolfram, jeszcze hak, no troszkę tu chyba poleżało, ale coś już hak zaczął rdzewieć. <laughs> Ale ciekawie, haczykiem zaczepiłem. Jest fajne branie z dalszej linii na kukurydzę. No, podejrzewam, że będzie płoteczka. No, oczywiście, że jest nieduża. Były większe, ale dobre i to. I jest rybka z dalszej linii. Powiem, troszeczkę mi skręciło w lewą stronę. Mimo to dużo odnęconego miejsca. Branie bardzo szybkie. I jest płoteczka. Na windę do góry. Nie ma co używać podbieraka na taką. Jak widzicie, siedzę na fotelu. Zaniosę do samochodu pomalutku. Będę się zbierał, bo się robi coraz ciemniej. I ma zacząć za niedługo dosyć mocno padać. A nie chcę zmoknąć, nie ma sensu. I tak już nałowiłem się dzisiaj płoteczek i kilka karpi. Chciałbym, kilka krąpi wpadło, co nie było, ale na szczęście żadna uklejka tu mi dzisiaj nie przeszkodziła. No dobra, zaczyna coraz mocniej tutaj padać. Nie będę przyciągał, bo jeszcze by się posiedziało, ale niestety nie będę ryzykował.
Jak widzicie, szamoczą się troszeczkę te rybki. Coś tam ich jest, wędki jeszcze w wodzie. Pomalutku, pomalutku będę się tutaj zawijał. Jak widzicie, tyle ich jest. Ładniutkie, fajniutkie płotki się zdarzały. Dużo do siatki nie trafiłem, także dużo, dużo ich więcej by było. Ponad 30 sztuk na pewno. Może 40. Bo dużo, mówię, do siatki nie trafiłem. No i takie jedne z większych. O taka. I wracają wszystkie rybki do wody. No tak jak widzicie, no jest ich troszeczkę. Ostatnio może było ich więcej, ale to nic nie szkodzi. Przyłożyłbym się dzisiaj, bo podejrzewam, że było ich dużo, dużo, dużo więcej. Ja jestem oczywiście zadowolony. Wypuszczam rybki. O, rybki wracają do wody. Do następnego razu. A ja pomalutku się zbieram. Noszę sprzęt do samochodu i lecę do domku. Wy oglądajcie, subskrybujcie mój kanał. No i czekam, czekam tej zimy i tych kleni. Trzeba by chyba pojechać na rzekę i już próbować łowić klenie. Ale to zobaczę, pomyślę, co zrobić, gdzie pojechać na rybki. Czy jeszcze pobawić się z płotkami, póki biorą. No, zastanowię się. Dobra, ja uciekam. Trzymajcie się. Na razie, hejka.